Zapraszam na kolejną prezentację. Paweł Borowik z grupy ICEA.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, zacznijmy może tak na początek. Czy kiedykolwiek spotkaliście się z opinią, że nie potrzebujecie już SEO, że SEO to jest przeżytek, że SEO to jest coś, co jest archaiczne, co odchodzi w jakimś stopniu do lamusa? Jeśli tak, jeśli w związku z tym nabraliście Państwo pewnych wątpliwości, to ja dzisiaj postaram się te wątpliwości rozwiać. Ja nazywam się Paweł Borowik i od 9 lat jestem obecny w polskiej branży SEO SEM. Z obecnym brandem, czyli z grupą ICEA, którą mam przyjemność dzisiaj reprezentować, jestem związany przez większość tego czasu, bo przez lat 8, więc mam też nadzieję, że to doświadczenie, które przez te wszystkie lata zebrałem, którym dzisiaj postaram się z Państwem podzielić, będzie dla Państwa może w jakimś stopniu inspirujące, w jakimkolwiek stopniu pomocne. Moja prezentacja nosi tytuł Zapytaj o SXO i tutaj mam nadzieję, że nasz Head of SEO Wojtek Haremza nie poda mnie do sądu z tytułu naruszenia autorskich praw autorskich do podcastu, który prowadzi, który nazywa się Zapytaj o SEO. Natomiast ja, podobnie jak idea, która przyświeca tworzeniu tego podcastu, skupiłem się na tym, by odpowiedzieć na pytania, które faktycznie zadają nasi klienci. Zebrałem sobie pytania, które najczęściej się pojawiają i na te pytania dzisiaj podczas swojej prezentacji postaram się Państwu odpowiedzieć. Zaczynając od samego początku, co to jest faktycznie to SXO? Być może spotkaliście się Państwo z takim określeniem, że SXO to jest połączenie dwóch usług. SEO, Search Engine Optimization, czyli optymalizacja pod wyszukiwarki internetowe, oraz UX, User Experience, doświadczenia, jakie użytkownikowi towarzyszą w związku z interakcją z naszym sklepem. Jest też druga definicja, gdzie tak naprawdę każdą z tych liter możemy sobie, każda z tych liter ma tutaj swoje znaczenie. S, czyli ponownie Search, natomiast X w tym wypadku Experience, O Optimization, czyli trochę inne podejście, jakby nie było optymalizacja pod doświadczenia w wyszukiwarce. Myślę, że w taki sposób moglibyśmy to przetłumaczyć. Ja uważam, że to jest zdecydowanie lepsza definicja z tych dwóch, ponieważ jeżeli spojrzymy sobie na to, w którym kierunku podąża Google, czyli co jest tym motorem napędowym wszystkich zmian, jakie w wyszukiwarce są widoczne, dlaczego rozwijają sztuczną inteligencję, dlaczego mówimy o uczeniu maszynowym, dlaczego mówimy o tym, że algorytmy wyszukiwarki Google to są dzisiaj algorytmy adaptacyjne, czyli obserwują, co się faktycznie dzieje, jakie są zachowania użytkowników, czego oni oczekują i na tej podstawie poprzez uczenie maszynowe Google dopasowuje wyniki wyszukiwania do oczekiwań użytkownika.
I my jako ICEA raczej podpisujemy się, powiedzmy, pod tą drugą definicją. Z tym będę chciał się z Państwem podzielić. Będę chciał tutaj przekazać kilka takich praktycznych tipów, jak można robić SXO na gdzieś tam poszczególnych etapach współpracy. Wydaje mi się, że mamy dosyć duże kompetencje, aby o tym mówić, ponieważ tak naprawdę mija nam czwarty rok, kiedy zajmujemy się SXO. Startowaliśmy na początku roku 2018 i to, co chciałbym szczególnie podkreślić, pamiętajcie Państwo, że ten UX, czyli te doświadczenia użytkownika, zaczynamy budować jeszcze we wyszukiwarce Google. Jeśli spojrzymy sobie na taki lejek, jak to się dzieje, że ten klient, który trafia do nas poprzez wyszukiwarkę Google, finalnie dokonuje u nas zakupu w naszym sklepie internetowym, no to najpierw on widzi wynik wyszukiwania. I tutaj kluczowy będzie CTR, czyli ten współczynnik klikalności. Chodzi o to, żebyśmy w miarę możliwości, za chwilę pokażę w jaki sposób, wyróżnili się w tych wynikach wyszukiwania, aby nasz wynik był bardziej atrakcyjny od innych i żebyśmy nie tylko byli widoczni, ale żeby jeszcze złapać z tego ruch. Wtedy możemy zrobić na użytkowniku pierwsze wrażenie. Być może spotkaliście się Państwo z określeniem Core Web Vitals, to jest nowy algorytm, bo z czerwca obecnego roku, też za chwilę rozwinę ten temat. Dalej będzie dużo zależało od tego, na ile nasz sklep jest intuicyjny dla użytkownika, na ile nasz sklep internetowy pozwala mu w bardzo prosty i szybki sposób odnaleźć informacje czy produktów, których ten użytkownik potrzebuje. I dopiero na końcu następuje ta decyzja zakupowa. Wtedy będzie bardzo ważne to, jak wygląda ta nasza ścieżka, która pozwoli mu zrealizować transakcję. Dane strukturalne to jest ten element, w którym możemy się bardzo mocno wyróżnić na poziomie wyników wyszukiwania. Chodzi o to, żeby oznaczyć odpowiednimi fragmentami kodu poszczególne elementy karty produktowej i aby wskazać Google Botom, co jest ceną produktu, co jest stanem magazynowym produktu, co jest oceną, co jest opinią, co jest jakimkolwiek innym elementem, który na tej karcie produktowej się pojawia, dzięki czemu Google Boty mogą wyciągnąć te informacje do wyników wyszukiwania i nasz wynik w oczach potencjalnego klienta wygląda zdecydowanie bardziej atrakcyjnie, zdecydowanie lepiej, jest większe prawdopodobieństwo tego, że on wejdzie na naszą stronę. Czymś, co możemy nazywać direct answer, ale to są dalej dane strukturalne, jest ten fragment, który nazywamy FAQ, czyli możemy udzielić użytkownikowi odpowiedzi już bezpośrednio z poziomu wyników wyszukiwania. Jeśli mamy taką sekcję na swojej stronie, możemy, zresztą to nie jest żadna wiedza tajemna, możemy na oficjalnych stronach wyszukiwarki Google odnaleźć instrukcje na temat tego, jak te dane strukturalne powinniśmy oznaczać. Są narzędzia też bezpośrednio od Google, które umożliwiają testowanie tego elementu.
I możemy faktycznie pokazać fragmenty treści, które mamy w naszym serwisie już na poziomie wyników wyszukiwania. Core Web Vitals, wymieniłem to pojęcie przed chwilą, to jest, tak jak wspomniałem, nowy algorytm. Tutaj Google stara się mierzyć szeroko rozumianą użyteczność witryny, czyli stara się zmierzyć coś, co do tej pory wydawało się niemierzalne. Użytkownik wchodzi na naszą witrynę i mierzony jest czas, w którym ta witryna stanie się dla niego użyteczna, czyli kiedy załaduje się na przykład największy element na tej stronie, kiedy załaduje się cała ta górna sekcja. Nieprzypadkowo jakby na poprzednim slajdzie dwukrotnie użyłem Core Web Vitals, jednego na czerwono przekreślonego, bo branża SEO ma z tym trochę problem, bo znowu coś się zmienia, bo znowu coś trzeba robić. Natomiast ja uważam, że to jest zmiana in plus, bo to jest kolejna zmiana, gdzie użytkownik jest jej motorem napędowym. Kolejnym elementem, takim, który zapewni intuicyjność tego serwisu, to, że użytkownik będzie w stanie się po nim sprawnie poruszać, jest podejście do rozbudowy drzewa kategorii. Zadbajmy o to, że jeżeli użytkownik wpisuje frazę, która przyjmuje formę takiego zapytania, które mogłoby być wynikiem działania jakichś filtrów na kategorii, czyli na przykład sukienka czerwona w białe kropki, zadbajmy o to, żeby on dostał dopasowany landing. Czyli zadajmy sobie ten trud, poszukajmy tych fraz, które stanowią permutację pomiędzy kategorią a wynikiem filtrowania i stwórzmy dziesiątki, setki, tysiące kategorii, jak zrobiliśmy to dla naszego klienta Raz, dwa, trzy Łazienka, gdzie z 200 kategorii wybudowaliśmy kategorii 2200, stworzyliśmy dedykowane landingi dla użytkowników, także użytkownik od razu dostaje to, czego poszukiwał. Użytkownik nie musi dodatkowo gdzieś przeszukiwać tej strony, penetrować i być może się po prostu rozmyśli, wyjdzie i przejdzie na inny sklep internetowy. To się oczywiście przełoży na to, co jest dla Państwa najistotniejsze, czyli na wzrost widoczności, który napędzi wszystkie pozostałe najważniejsze dla biznesu statystyki. Pamiętajmy też o tym, że jeżeli już będziemy szli w tym kierunku, to też powinniśmy w odpowiedni sposób, nie tylko z technicznego punktu widzenia, ale również z tego punktu widzenia UI, UX, powinniśmy wdrożyć te alternatywne kategorie, aby użytkownik nie zadziałało to w drugą stronę i użytkownik, będąc na naszym sklepie, żeby się tam po prostu nie pogubił. I bardzo fajnie się o tym mówi. Wymieniłem tutaj konkretne liczby, czyli stworzenie 2200 kategorii w sklepie internetowym, doposażenie ich o content, link building, działania związane właśnie z UI, UX. Natomiast to wszystko nie byłoby możliwe i jakby papier jest tolerancyjny, on przyjmie wszystko. My możemy sobie wymyślić, że coś chcemy zrobić, natomiast na końcu trzeba to faktycznie zrealizować. Nie byłoby to możliwe bez zasobów ludzkich, czyli tak naprawdę bez ludzi, którzy tworzą naszą firmę. Chciałbym krótko, dosłownie Zahaczyć o ten temat. My naturalnie się rozwijając, pracując na początku dla małych stron usługowych, obierając w którymś momencie azymut na e-commerce i bardzo mocno się koncentrując na tym e-commerce, siłą rzeczy wraz z napływem nowych klientów, wraz z tym, że coraz szerzej staraliśmy się działać, musieliśmy zwiększać zatrudnienie, aby to nie było tylko na papierze, ale również aby za tym szło rzetelne wykonawstwo. Na dzień dzisiejszy jesteśmy agencją, która zbudowała ponad 300-osobowy zespół, który jest rozlokowany na trzech kontynentach i te kompetencje, szczególnie w naszej branży, jest dosyć trudno pozyskać, no bo to jest jednak jakby nie było środowisko IT. Jednym z takich elementów, który niewątpliwie dźwignął nas do góry i nie tylko biznesowo, był ten moment, kiedy postawiliśmy na akwizycję, kiedy znaleźliśmy kilka innych spółek, które kupiliśmy i z jednej strony przejęliśmy bazę ich klientów, mogliśmy rosnąć biznesowo, z drugiej strony przejęliśmy kompetencje, jakie ta agencja posiadała, specjalistów, którzy już tam byli. Byliśmy w stanie pozyskać, zrobić bardzo duży przyrost, jeśli chodzi o zatrudnienie, a jednocześnie miało to sens, to były osoby, które faktycznie wzmocniły nasz zespół. Dzisiaj struktura, w jakiej pracujemy, jest to już struktura holdingu. Jakby w związku z tym, że tych spółek pojawiło się więcej, bo oprócz ICEA, która jest od około 13 lat na rynku, pojawiła się spółka AdsRight, która świadczy usługi polegające na dostarczeniu ruchu płatnego. To jest własne wydawnictwo, to jest spółka, która tworzy content, to jest spółka, która się zajmuje UX-em, za chwilę też więcej na ten temat, ale to jest też ICEA 360, czyli to są nasi partnerzy, którzy dostarczają klientom tych usług, jakich my, pracując w relacji professional to professional, nie jesteśmy w stanie tym klientom zapewnić. I właśnie takie naturalne połączenie tych usług, które jest w stanie dać ICEA, która specjalizuje się w SEO, oraz usług, które jest w stanie dać eBrains, to tworzy realną możliwość, realną szansę na to, żeby realizować dla klientów usługę SXO z prawdziwego zdarzenia. Dzisiaj trochę poszliśmy już dalej tak naprawdę, bo usługa, którą budujemy, nazywamy tą usługę SEO 360. To jest usługa, która oczywiście zawiera w sobie to SXO, natomiast staramy się naprawdę bardzo holistycznie patrzeć na biznes klienta. Staramy się zapewnić mu wsparcie w każdym aspekcie, którego tylko będzie potrzebował. Staramy się być w pełni niezależni w działaniach, które dla klienta prowadzimy. No, wydawnictwo myślę, że jest takim sygnałem. Wiemy, jak gdzieś trudno się zrobiło, jeśli chodzi o pozyskanie wartościowych linków. Zdecydowaliśmy się wziąć ten los w swoje ręce, powołaliśmy do życia własne wydawnictwo, utworzyliśmy ponad setkę portali i dzisiaj mamy bardzo wysokiej jakości przestrzenie pod link building dla naszych klientów. I starałem się na tym slajdzie odzwierciedlić skład zespołu projektowego, jaki na co dzień pracuje dla klienta, bo klient zazwyczaj ma jedną osobę, która jest wyznaczona do kontaktu z tym klientem i to jest przedstawiciel działu Customer Success. Natomiast tak naprawdę dla tego klienta pracuje kilkanaście osób. Oczywiście nie w wymiarze całego etatu, w takim, jakim jest to potrzebne i w takim, na ile tak naprawdę ta współpraca, to na co się z klientem umówiliśmy, nam pozwala. Jakby grafik Nie był w stanie wcisnąć tutaj wszystkiego, co ja gdzieś sobie pierwotnie rozrysowałem, próbując odtworzyć tą strukturę. Natomiast już tutaj mogę pokazać, że to jest tak naprawdę cała rzesza ludzi, który pracuje na sukces klienta i to są oczywiście specjaliści SEO, oni są tutaj najistotniejsi, oni są odpowiedzialni za ten segment dostarczenia ruchu do sklepu internetowego naszego klienta, ale to jest realny już nie tyle dział UX, tak jak nazwałem to na tym slajdzie, a faktyczna spółka, która w tym się specjalizuje, która posiada klientów nie tylko naszych ICO-owych, ale również swoich, gdzie dla nich świadczy tylko i wyłącznie takie usługi, czy o charakterze jednorazowym, czy o charakterze systematycznym, szczególnie jeśli mówimy o jakichś działaniach z zakresu rebrandingu. Pytanie, które wydaje mi się, że jest dosyć gorące, dosyć kontrowersyjne, czy nie potrzebujesz już SEO, bo z takim też określeniem zdążyłem się spotkać. SEO jest tym elementem, które napędza wzrost widoczności. Wzrost widoczności się przekłada na wzrost ruchu, a wzrost ruchu przekłada się na wzrost sprzedaży. Więc jeżeli nasz apetyt nie zmalał, jest tak samo duży, a może nawet większy niż na początku, gdy startowaliśmy, dalej chcemy pozyskiwać nowy ruch i w ten sposób zwiększać sprzedaż, no to uważam, że to SEO cały czas jest nam potrzebne. Pamiętajmy też o tej pierwszej definicji, którą przytoczyłem, SXO, SEO plus UX. To nie jest albo jedno, albo drugie. Te usługi muszą się ze sobą łączyć, czy to muszą być dwie usługi, abyśmy mogli mówić. No SXO to nie jest coś zgoła innego od SEO, za wyjątkiem tego, że faktycznie dochodzi nam ten element audytów UI UX. Druga kwestia jest taka, że Google się cały czas zmienia i to, że dzisiaj jesteśmy liderem, to, że dzisiaj jesteśmy niekwestionowanym nawet liderem, to nie oznacza, że my nie potrzebujemy SEO. My musimy być gotowi na te zmiany w miarę możliwości, powinniśmy, nie wiem, audytować zewnętrzne rynki i powinniśmy przygotowywać się na te zmiany. Bardzo dużo mówi się o tym, że Google zaskakuje, że to wszystko się stało nagle, że tego się nie dało przewidzieć. Nie do końca. Ten globalny kierunek jest cały czas znany. Google będzie podążał w kierunku tego, żeby wyniki wyszukiwania i same strony internetowe, które w tych wynikach wyszukiwania pokazuje, były maksymalnie dobre, maksymalnie korzystne, maksymalnie przyjazne dla użytkownika i łatwo jest spaść z tego tronu, więc mamy klientów, którzy nie tylko do nas przychodzą, bo nie mają ruchu i chcą go wygenerować. Przychodzą do nas klienci, którzy są, jak powiedziałem przed chwilą, niekwestionowanymi liderami w swojej branży, natomiast wiedzą, że to nie jest coś, co jest im dane na zawsze i chcą się po prostu zabezpieczyć. Dla kogo jest SXO? Kto tak naprawdę powinien z niego korzystać? Ja uważam, że to zależy od tego, gdzie jesteśmy na osi X, w sensie, czy to jest e-commerce, który jest dopiero w naszej głowie, czy to jest e-commerce, który jest dopiero w wersji deweloperskiej, czy to jest e-commerce, który dopiero co został oddany i nie ma żadnego ruchu, czy to jest e-commerce, który jest od kilku lat na rynku i nie wiem, nie potrafi się przebić, czy to jest e-commerce, który już ma tą całą drogę za sobą i to on dzisiaj dyktuje warunki w swojej branży.
Bo jeżeli jesteśmy tym świeżym, raczkującym e-commerce'em, jeżeli nie mamy tego ruchu, nie mamy żadnych przychodów, już nie mówię o ewentualnych zyskach, ale nie mamy żadnych przychodów, a za nami inwestycja, większa lub mniejsza, postawiliśmy ten sklep internetowy. Mam pewne wątpliwości co do tego, czy warto, i nie chcę powiedzieć, że nie, bo to jakby zależy od tego, jakie my gdzieś mamy podejście i na co możemy sobie pozwolić. Natomiast nie wiem, czy warto inwestować dodatkowo w sklep, który jeszcze na siebie nie zarabia. W pierwszej kolejności wpompowałbym tam ruch i zobaczyłbym w ogóle, jak ten sklep reaguje, żeby też wzbogacić ten cały audyt UI UX o dane, o konkretne dane, co użytkownikom na naszej stronie nie pasuje. Oni muszą się tam pojawić, żebyśmy takie dane mogli pozyskać. No i też pamiętajmy o tym, że my możemy sprzedaż generować czy podnosić na dwa sposoby, tak? W zależności od tego, gdzie jesteśmy na tej osi X, którą pokazywałem przed chwilą. Jeśli jesteśmy już po tej prawej stronie, czyli mamy ruch i mamy jakąś sprzedaż, to my możemy zwiększać sprzedaż poprzez generowanie dodatkowego ruchu. Owszem, to jest SEO, ale też możemy pracować na ruchu równolegle, który generujemy obecnie, czyli prowadzić działania mające na celu optymalizację współczynnika konwersji, optymalizację tych elementów związanych z UI, UX naszej strony. Być może spotkaliście się też Państwo z takim pojęciem jak CRO. CRO to jest Conversion Rate Optimization, czyli jakby nie było optymalizacja współczynnika konwersji. To jest określenie, które jest bardzo często mylone błędnie z SXO. To nie jest to samo. Przypominam, SXO, SEO, napędzenie ruchu, UX, optymalizacja współczynnika konwersji. CRO jest raczej drugim z tych dwóch elementów, które wymieniłem, więc możemy sobie powiedzieć, że CRO jest czymś, co należy do SXO, tak jak SXO należy do SEO 360. Kiedy można się spodziewać efektów SXO? To jest pytanie takie, powiedziałbym, bardzo uniwersalne i dotyczy praktycznie wszystkich kampanii, jakie prowadzimy dla naszych klientów. Zarówno tych kampanii, gdzie staramy się o ruch organiczny, jak i tych kampanii płatnych. Tutaj chciałbym wrócić ponownie do tej osi, którą pokazałem przed chwilą. Jeśli mówimy o SXO i jesteśmy sklepem, który tego ruchu nie posiada, no to przede wszystkim musimy ten ruch zdobyć, a to potrwa. Możemy minimalizować ten czas, albo możemy go nie minimalizować. To zależy też od tego, jak dobrze przygotujemy nasz sklep do pierwszej indeksacji. Jakie będzie pierwsze wrażenie Google Botów, które pojawią się na tym sklepie? Czy trafimy do tak zwanego sandboxa, czyli jakby z angielskiego piaskownica, czyli taki stan przejściowy, gdzie Google Boty muszą nauczyć się tej strony, gdzie Google Boty muszą potestować, czy pokazać ten serwis na te frazy, czy na tamte.
Tak jak działają w pewien sposób kampanie inteligentne, jeśli chodzi o Google Ads. Więc jeżeli jesteśmy gdzieś bardziej po tej lewej stronie, no to to jest odpowiedź na to pytanie pozostawiam Państwu. Natomiast jeśli jesteśmy po tej prawej stronie, ta piramida, którą też przed chwilą wyświetlałem, możemy generować wzrost przychodów na dwa sposoby: poprzez generowanie dodatkowego ruchu i poprzez optymalizację współczynnika konwersji, czyli poprzez pracę na ruchu, który już obecnie pozyskujemy. SEO czy SXO? Na to pytanie chciałbym, żebyście Państwo sobie odpowiedzieli sami, żebyście to Państwo się zastanowili nad tym, gdzie dzisiaj jesteście z Waszym e-commerce. Czy jesteście na początku tej ścieżki, w środku, czy może na samym końcu? Jakie są dzisiaj Wasze realne potrzeby, jakie są dzisiaj Wasze realne bolączki? I podejmijcie Państwo decyzję, czy powinniście iść w tym, czy w innym kierunku. SXO jest fenomenalną usługą, która potrafi przyczynić się do genialnych efektów, natomiast może niekoniecznie na tym etapie, może później, może nawet nie SEO na początek, może Google Ads. Więc jakby tutaj powinniśmy na to wszystko zwrócić uwagę, konstruując też jakąś strategię mniej lub bardziej długofalową dla naszego e-commerce, może jakieś analizy rynkowe, może jakieś prostsze analizy rynkowe, tak żebyśmy cokolwiek wiedzieli, żebyśmy tą decyzję, którą finalnie będziemy podejmować, podejmowali w pełni świadomie. Ja dostałem informację, że zostało nam jeszcze 5 minut, więc będzie szansa na to, żebyście Państwo zadali swoje pytania. Natomiast jeśli te, które przedstawiłem przed chwilą, jeśli te, które za chwilę Państwo zadacie, jeśli to nie jest wszystko, jeśli o coś jeszcze chcielibyście zapytać, to zapraszam Państwa tak naprawdę do współtworzenia podcastu, który prowadzi Wojtek, który co prawda nazywa się Zapytaj o SEO, natomiast on już dawno nie jest o SEO. To jest podcast, w którym Wojtek ze swoimi gośćmi bardzo często porusza o wiele więcej tematów, gdzie dzielą się wiedzą ze wszystkich obszarów związanych z e-commerce, ale również z prowadzeniem biznesu i gdzie bardzo często, czy też zresztą bardzo chętnie, odpowiadają na realne pytania, na realne potrzeby rynku. Więc jeżeli Państwo jakieś pytania macie, zapraszam do tego, żebyście się z nami kontaktowali, żebyście te pytania przesyłali i w takiej czy innej formie postaramy się udzielić Państwu na nie odpowiedzi. To wszystko i bardzo dziękuję Państwu za uwagę.